Trenerze, tak na wstępie życzę, żeby plany zbudowania stadionu w Radomiu drugiego, bo wasze miasto już może się poszczycić jednym stadionem, na którym rozgrywacie też bardzo piękny obiekt, żebyście też mieli możliwości trenowania i grania na swoim stadionie. A propos tutaj pochwał w kierunku naszego miasta i prezydenta w Kołobrzegu. Co do meczu, no nieprzypadkowo Radomiak Radom zajmuje pierwsze miejsce pod względem straconych bramek. Ma ich na koncie tylko 5, a więc no to potwierdza, że bardzo solidna obrona, bardzo solidna defensywa i dzisiaj w meczu też to było widać. My troszeczkę za bardzo nerwowo traciliśmy piłkę, gdy byliśmy w jej posiadaniu, a w takich sytuacjach należało bardziej skoncentrowane, bardziej przemyślane podania wykonywać i wykorzystać czasami te miejsca, szczególnie w drugiej połowie, które się stworzyły, bo mecz się otworzył, szczególnie w drugiej połowie, gdzie akcja za akcję i każdy zespół chciał wygrać spotkanie. A my zaczynaliśmy grać na jeden kontakt. Odwróciliśmy całkowicie sytuację. Wtedy, gdy trzeba było zagrać, przytrzymać dłużej, to my oddawaliśmy. Kiedy trzeba było szybciej oddać, to my przytrzymywaliśmy. A więc tutaj taka jedna uwaga do taktyki naszego zespołu. Tak naprawdę ten tydzień poprzedzający mecz z Radomiakiem my poświęciliśmy bardziej na odnowę, bardziej na regenerację sił, bo mieliśmy bardzo ciężkie spotkania i kilku naszych zawodników było poobijanych, co było dzisiaj widać szczególnie w osobie Bruno Żołądzia, nie całkowicie jeszcze doszedł do siebie po ostatnich meczach i ewentualnie Witka Cichego, który w pierwszej połowie no, dawał ze swojej strefy się wyciągać i ogrywać. Szczególnie zwróciliśmy uwagę w tym meczu na dwójkę napastników, na Rubskiego i na Loandro, który no, umie wykorzystywać sytuacje, które mu się stwarza, ale chwała naszej linii obrony, że zagrała na zero z tyłu. Mam, jak nigdy nie krytykuję czy nie komentuję pracy sędziów, ale taki delikatny kamyczek chciałbym rzucić do koszyczka panów sędziów. Wydaje mi się, nie wiem, czy to jest tylko moja opinia, czy jeszcze zobaczymy na analizie, czy każda stykówka, każdy faul, czy faul, każda walka o piłkę górną czy na dole od razu jest nam przerywana i kierowana piłka jest w drugą stronę. No i zawodnicy gdzieś upominani już przed meczami, że za jedno jakieś tam wejście, czy za jedną walkę o piłkę, to już będą od razu żółte kartki i to naprawdę wiąże nogi niektórym chłopakom. Myślę, że to jest pokłosie dwóch meczów z Rowem Rybnik i z Okocimskim, gdzie po tych meczach zostaliśmy okrzyknięci w mediach jako no, brutale. To nie jest prawda. Nasz zespół gra twardą piłkę, to trzeba przyznać, ale szanujemy zdrowie swoje, szanujemy zdrowie przeciwnika, ale my chcemy walczyć fair, chcemy grać i chcemy, no, żeby ta walka też przynosiła efekt w postaci bramek, a więc taka delikatna moja uwaga. Dziękuję.